Tak, witam serdecznie po raz kolejny na pokładzie projektu Da Vinci. Mam docięte szuflady na wymiar. Teraz podstawową rzeczą, jaką muszę zrobić, to wykonać rowek, w który będę mógł później wpuścić dno szuflady, tak? Ponieważ sklejka, której będę używał tutaj, jest grubsza niż tarcza w pile, bo tutaj mam 3 mm, a grubość sklejki jest 4,5, więc użyję do tego freza. Tak. Przykładnica do frezarki.
To kolejny element oprzyrządowania, o który musiałem rozbudować swoją maszynę stolarską.
Głębokość już mamy. Teraz tutaj byśmy sobie ustawili centymetr. To by było. No dobra, frezujemy.
W moim aneksie kuchennym wyszło 8 szuflad razy 4 boki, czyli 32 deski do wyfrezowania rowka, w którym będę mógł zamontować, zamocować dno tych szuflad.
Tak. Mam wyfrezowane rowki.
Po frezowaniu wszystkie rowki dodatkowo czyszczę papierem ściernym, żeby usunąć ewentualne pozostałości, naddatki w tych rowkach, żeby lepiej i dokładniej móc dopasować dno szuflady.
Tak, może jeszcze tylko powiem, jak wymiaruję szufladę. Ponieważ wykonanie szuflad okazuje się nie jest takie proste, czy dla stolarzy zawodowych to jest bułka z masłem. Natomiast dla takich stolarzy amatorów jak ja, zrobiłem jedną szufladę i musiałem ją poprawiać. Mając otwór na szufladę, powiedzmy tutaj akurat mam taką skrzynkę, ma 44 cm, 440 mm szerokości. Nasze prowadnice, ponieważ używam prowadnic do szuflad, mają 23 mm.
23 mm. Czyli jeżeli mamy tutaj 440 mm, odejmujemy od nich 23 mm. Możemy zrobić z lekkim luzem po milimetrze na stronę.
Czyli wychodzi 415 mm szerokość naszej szuflady.
Taką szerokość szuflad robię, żeby ze spasowaniem potem tych dwóch prowadnic wchodziło to do środka i nie blokowało się. No wiadomo, musi być to robione z zachowaniem kątów prostych, bo jeżeli zrobimy gdzieś, przekrzywimy szufladę, będzie się kantować i nie będzie chciała nam się zamykać. Tym bardziej, że są to prowadnice z samodomykaczami, więc tak jak powiedziałem, najłatwiej byłoby zrobić, najprościej byłoby zrobić drzwiczki, półkę w środku i mamy meble do kuchni. Nie na tym mi zależało akurat. Chciałem się nauczyć, ale chciałem też przygotować sobie coś fajnego, zrobić coś fajnego. Mało tego, uważam, że szuflady są bardziej poręczne, łatwiejsze, lepsze do wykorzystania. Ta powierzchnia, ta przestrzeń jest lepiej wykorzystana niż w przypadku półek. Możliwość wyciągnięcia, wysunięcia tego wszystkiego na zewnątrz, lepszy dostęp. Jest zbyt dużo plusów, żeby mógł odpuścić i żeby mógł zrobić tylko półki. Dlatego też robię szuflady. Każdą zrobię w innym systemie połączeń. W tej chwili, ponieważ dla mnie nowum jest frezarka i to jej wykorzystanie chciałbym Wam, jej możliwości chciałbym Wam pokazać, dlaczego zbudowałem frezarkę i dlaczego tak się na nią uparłem. Pierwsza podstawowa rzecz już jest tutaj. Mam wykonane rowki pod, to będzie w ten sposób szuflada i na dnie będzie dno i to też na dnie też będzie sklejka. Żeby coś takiego zrobić, można to zrobić na pile, ale jest to trochę utrudnione. Dużo łatwiej jest to zrobić na frezarce. Powtarzalność tego jest lepsza, chociaż pewnie stolarze powiedzą, że oni na pile też to zrobią. Nie będę się upierał. Po to zrobiłem frezarkę, żeby to robić, ale też po to, żeby móc na tej frezarce wykonać
Połączenia szuflad. Najprościej jest to zrobić w ten sposób. Natomiast zabawa się zaczyna w momencie, kiedy chcemy wykonać troszeczkę trudniejsze połączenie, na przykład połączenie palcowe. Czy używając frezów do połączeń ozdobnych pod kątem 45 stopni, frezuje się wtedy za jednym ustawieniem na frezarce, frezuje się płaszczyznę w ten sposób płasko, a drugą płaszczyznę frezuje się w pionie i po złączeniu tych dwóch płaszczyzn wychodzi nam kąt 45 stopni, ponieważ tu jest zachowane 45 stopni. Drugi sposób to jest połączenie ozdobne, które też pozwala nam na wyfrezowanie rowka z jednej, z drugiej strony. Te połączenia będę chciał pokazać, ocenić i odnieść się do tego, które mi najlepiej pasuje i na które serdecznie w tej chwili zapraszam. Kolejny sposób na połączenie naszych szuflad.
Bardzo proste połączenie. W tym połączeniu akurat wykorzystuję zwykły frez walcowy grubości 6 mm i w tej chwili zbieram połowę grubości ze sklejki. Używając tego samego freza, tylko frezując płaszczyznę poziomą, uzyskuję rowek 6 mm, w który będę mógł wpuścić dwa boczne elementy, w których zebrałem wcześniej połowę grubości sklejki. Trzeba pamiętać, że frez, wychodząc z materiału frezowanego, może poszczępić, powyrywać fragmenty tego materiału, dlatego też przekładam jeden element z tyłu drugiego, żeby uniknąć właśnie tych takich drobnych zniszczeń. Widoczne dwa elementy to przód i tył naszej szuflady. W krótkich rowkach umieszczam klej, żeby można było zamontować boki szuflady i skleić ją.
Tak, mamy szufladę ściśniętą i zostawiamy ją do wyschnięcia.
Połączenie palcowe to kolejny sposób, jakiego użyję w swoich szufladach. Do wykonania tego połączenia wykorzystuję przykładnicę poprzeczną do piły rozbudowaną o przyrząd do frezarki. Najważniejsze parametry tego drobnego przyrządu to grubość wystającego elementu musi być odpowiednia do grubości freza i odległość między frezem a czołem tego elementu również musi być grubości freza, jakiego używamy. Zaczynamy więc frezować. Na początek już jest fajnie, ponieważ
Dwa boki mogę, ściskając ściskiem stolarskim do przykładnicy poprzecznej, frezować za jednym zamachem. No i zaczynamy przekładanie oząbek i frezowanie kolejne i kolejne. Element, który wystaje, im lepiej jest dopasowany, im lepiej jest spasowany z grubością freza, tym połączenie będzie bardziej sztywne, bardziej stabilne, ale będzie też utrudniało troszeczkę pracę, bo trzeba użyć siły przy demontażu i montażu elementów frezowanych na nim.
Tak, mam już posmarowane, tamto i to sklejone. Teraz tylko to zostało połączyć.
Tutaj oprócz kątowników i klamer zaciskowych używam jeszcze dodatkowo w dolnej części półki pasa zaciskowego.
Voila! Mamy szufladę dociętą, wyciętą, sklejoną. Zostawiam na 24 godziny, żeby klej związał. Jest to jeden, tak jak powiedziałem, jeden ze sposobów połączeń, w jakich będę wykonywał swoje szuflady. Kolejnym połączeniem, które chciałbym wykonać, jest również połączenie na frezie. Jest to taki frez do, mam nadzieję, że to widać. Jest to frez do szuflad z połączeniem takim troszeczkę innym. Więc zabieramy się za robotę. Zrobiłem sobie już taki wzornik, żeby wiedzieć, jak ustawiać, bo wychodzi to w ten sposób. Połączenie po prostu jest, jestem pod wrażeniem, jest naprawdę mega, mega fajnie, fajnie wychodzi.
Więc zaczynamy frezować.
Po frezowaniu dwóch elementów w pionie, które były bocznymi częściami naszej szuflady, czas na zmianę płaszczyzny, czyli frezujemy teraz w poziomie, ale musiałem wcześniej zmienić ustawienie freza właśnie do tego frezowania. Oczywiście po frezowaniu papier ścierny i usunięcie drobnych pozostałości.
Tak, mamy wyfrezowane. No i teraz zobaczymy, jak to tutaj się będzie schodzić. No, powiem szczerze, że fajnie to wygląda. Z jednej części muszę obciąć dół, żeby móc wsunąć płytę. No, tniemy tutaj na tym.
Kolejna szuflada w kolejnym systemie połączeń gotowa jest już do montażu. Możemy ją skleić i poskładać, zostawić na 24 godziny, żeby związał klej. I jak dla mnie nieodzowne już teraz w tej chwili kątowniki do ustawienia całej szuflady sprawdzają się rewelacyjnie. Faktycznie po wyschnięciu na pewno szuflada trzyma kąty proste. Na dzisiaj będzie to wszystko. Za tydzień zaprezentuję pozostałe sposoby połączeń oraz założymy już dno i zaczniemy montować nasze szuflady.